Widzowie, z tej strony Mruczek Roblox, no i dzisiaj jesteśmy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Jak widzicie, jak mówiłem, tak zrobiłem. I jesteśmy. Proszę. Proszę. Ale jest noc. Kurczeczki, ale nie mogę się doczekać. Bardzo się nie mogę doczekać. I w ile to zrobiłem w ogóle? No, obi, obi, obi. Nie. <laughs> Dobra. Bo jest już noc. O kurde. No proszę. Halo? Kiedy będzie dzień? Właśnie, kiedy będzie dzień? Halo? A, o, mi, o, mi. Jeny. Jest! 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 W dziewięćdziesiąt minut dwanaście sekund. Dobra, więc widzowie, obiecałem kultystom. Obiecałem jedną rzecz. Właśnie tą. Widzowie, mamy to! dziewięćdziesiąt dziewięć nocy bez jedzenia mięsa. Kolejna odznaka z najtrudniejszych. Mamy gotową. Mamy to. <laughs> Nie mogłem się doczekać, aż to zrobię. Diamenty, climb cztery. Oczywiście, wegetarian. Nareszcie. Nareszcie. Jest, trzydzieści osiem odznak mam. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy bez jedzenia mięsa. Jeny. Kolejną odznaką, jaką będę w sumie mógł ro- zrobić, to będzie time work, praca zespołowa. Więc wiesz, wtedy zabierzemy <laughs> na to lambrejaka znowu. Tumblraka. Nie, dwala. Tak będzie prościej. Żeby zrobić szybką rozbudowę bazy. Oczywiście będzie, nie będzie to z randomami, bo <laughs> wiecie, jak to jest z randomami. A my się widzimy później. Cześć.